No, chcę tu pokazać moje pulko buraczków pasterno-cukrowych i widać to, no na razie rosną, troszkę mokrawo jest, ale myślę, że to nadrobią. A to jest mój samochodzik, to jest samochodzik plantatora buraków. Myślę, że w tym sezonie, jak sprzedam resztę buraczków, to sobie kupię taki samochodzik z takim oto znaczkiem, tylko troszkę nowszy, ale ten też spisuje się całkiem dobrze. Właśnie plantatorzy buraczków to dużo podróżują takimi samochodami, to lubią takie samochody. Tak się to mówi potocznie, że to jest samochód buraków i coś w tym jednak jest. Bo ja jako plantator właśnie takim jeżdżę. I mogę powiedzieć na siebie burok, no kurczę, bo jestem po prostu królem buraków. No i także tym samochodem jestem bardzo zafascynowany. No i strój też powinien być, kurczę, do takiego czegoś, bo butki, lakiereczki oczywiście, no i dresik. Dresik to jest podstawa. Czapeczka, żeby czaszka nie palowała, parowała, gdy pracuję właśnie na polu. Chociaż teraz to jest to wszystko zautomatyzowane. Ale i tak trzeba troszeczkę poświęcić czasu, żeby buroki się udały. I żeby w przyszłym sezonie kupić sobie samochodzik z takim oto znaczkiem, tylko troszkę lepszej klasy. Jeśli pan kamerzysta by jeszcze rzucił na moje hektary buraczków, to bym był wdzięczny bardzo. Także to wszystko z tego powstanie cukier słodki tych buraczków. Oj, tak to jest, tak to jest. Także mogę sobie usiąść do samochodu, położyć się, kurczę, do słoneczka, sobie podgrzać. O, jak fajnie. Dobra, dobra, dość, trzeba iść do pracy.